Dzień dobry widzowie, chyba czas, żeby trochę poulepszać nasze postacie, więc zaczynamy od ulepszenia naszej głównej postaci. I tak sobie pomyślałem, że ulepszymy najpierw te wszystkie... A właśnie, ja tutaj poprzeglądałem itemki, które mamy i dałem wszystkie te najlepsze itemy, te atrybuty, te artefakty, przepraszam, do tej naszej głównej postaci. Czyli stąd wziąłem jedyny trzygwiazdkowy jakby ten piórko, jakie było. No tam daje jakąś defensywę, coś tam do ataku. No, dużo statystyk. I też jest właśnie ten Adventurer i mamy dwa pisy z tego. Tutaj wziąłem też, no bo tutaj mamy do wyboru między energią, recharge'em energii, a jeszcze tutaj dodatkowo życie dostajemy, więc to wziąłem. Tutaj to było jedyne, jakie było do wzięcia. Tutaj też jedyny trzygwiazdkowy, chociaż bo tu chyba wziąłem, żeby mieć ten Traveling Doktora, dwa sloty. Bo tu mi się już miałem i tak dwa ustawione, więc trzeci był bezużyteczny. I tutaj mam jakiś nowy Berserk, ale trzy gwiazdki, więc uznaję, że najlepszy i to trochę ulepszymy. No i jak to tu zrobić? Enhance to next year. No to dobra, wszystkie te słabe bym powrzucał. I 15 na 15, czyli enhance. Mam czwarty poziom mam na tym. O, to dużo. Nie sądziłem, że aż tak mocno ulepszę. Myślałem, że mniej. No dobra, ulepszymy też naszą postać. Level up. I damy ją tak do... Żeby miała... Chwila. Tak 19. Dobra. Bo ten jeden... Aha, no to tutaj ona się... Dobra, to mam nadzieję, że eksplorując świat po prostu ją wylewelujemy do 20. To jest maksymalny poziom obecnie. I możemy pozostałe artefakty sprawdzić. To głównie te niebieskie. Te niebieskie spróbuję na plus 4 też puknąć. Aha. Musimy zjadać te pozostałe, no trudno. Okej, no tutaj to wszystko to przekuję w jedno, żeby tutaj wzmocnić to. No to plus 3 i już się bardziej nie da tego ulepszyć, ok. I jeszcze ma jakiś niebieski? Ma. Ja bym tu chciał enhancenąć. O, to też nie mogę. Okej, no to na razie tyle, jeżeli chodzi o ulepszenie postaci, ale myślę, że jesteśmy dużo, dużo silniejsi niż byliśmy. Mamy też nową postać, Lisę, ale nie będę jej na razie używać. To zatem naszym celem teraz będzie, no zmierzamy do kolejnej świątyni. Mamy chyba to miejsce, gdzie właśnie nie mieliśmy tego elektrycznego i postaci. Ten ogień i lód jest odpalony, a tam widzę elektryczność jest w słabej kondycji. I teraz jak już mamy tą nową postać, to sobie to ładnie odblokujemy. Plus widzę tam ducha, który fruwa i pewnie chce nam dać jakąś skrzynkę, więc Więc jak najbardziej poproszę go o przysługę. <clears throat> No duchu, gdzie ty idziesz? Już widzę, gdzie on idzie. Tutaj. Tej kamiennej. Do tego stojaka. Na miotły. No i dawaj, to. Pysznie.
All in a day's work.
O, super. Dobra. <clears throat> I co teraz? No idziemy tam. A, jeszcze właśnie, jeszcze ten słupek elektryczny odpalić.
Someone needs assistance.
Tu też itemek jest.
I'll catch up.
Super. Do tych kwiatków. Co to tu mi tak fruwa? A, to nic takiego chyba istotnego. I teraz, żeby to odpalić, to ja muszę odpalić sobie tą bibliotekarkę. Więc słuchajcie, klikacie tu party setup i możecie wtedy zmienić sobie jakąś postać. No nie wiem, na razie ją usuńmy i damy właśnie tą lisę. Tylko żeby odpalić ten...
Here, let me.
Tu miałem laga. Tylko żeby to odpalić.
You're in for a little shock.
Okej, to od razu znowu dam party setup, bo mi ta lisa już nie będzie potrzebna. Nie mam przyjaciół. Jasne, że nie. Ale tutaj jest na dole ten mój UID, więc jak najbardziej mnie dodawajcie, słuchajcie.
I want to help.
Dobra. O, Precious, czyli tam kolejny level.
If only I stumbled upon lab supplies as often.
No i znowu masa fajnych przedmiocików. Dobra, już idziemy już wreszcie do tej świątyni. Znowu muszę tu przefrunąć, o rany. Dobra, widzimy się, słuchajcie, na miejscu. W zasadzie się nie widzimy na miejscu, słuchajcie, bo moim zdaniem ładny widok tu jest, w tym takim zachodzącym słońcu, więc uznałem, że włączę tutaj scenariusz. Poza tym coś mi mówi, że coś tu znajdziemy. A nie, my chyba wyczyściliśmy ten obóz już wcześniej. Dobra, tamta świątynia się znajduje. Szybko się poruszam.
I'll catch up.
O panie, 9. level. Dobry materiał, żeby przetestować siłę naszej postaci.
I must leave no stone unturned.
No i bez problemu ich zabijamy, a wtedy mieliśmy... Ciężej nam szło z tymi postaciami siódmolevelowymi, prawda? Jesteśmy teraz dużo silniejsi, więc bez problemu się zamachnąłem na nich.
All in a day's work.
O, proszę, mamy siódmy level. O, jakiś mail dostaliśmy. Ciekawe, czy ja mogę sobie to palić. O, jakieś przedmioty. O, jakie drineczki. O, tu też Primogemów mega dużo. Super, nie wiem za bardzo za co, ale jak dają, to nie narzekam. Słuchajcie, tak mamy tyle tych Primogemów, to możemy sobie zrobić opening tego. Wisha. Bo my mamy tu i 800 Primogemów będzie nas kosztować, żeby to przekuć, ale to mamy 1000, więc spoko. Idziemy. O, ale coś tam legendarnego się świeci. Co to jest? Magic Guy. Spoko. Ja mnie postacie tylko interesują. Tak, spoko. Wow, 5 star postać. Mona. No, zaraz będę sprawdzał, czy to jest dobre. I Xingqiu, <laughs> nie wiem, jak się to czyta, ale ja znam tą postać, bo miałem na poprzednim koncie i on jest bardzo dobry, więc go na pewno będziemy używać. Super. Ok. Słuchajcie, poczytałem sobie trochę, no i to są super postaci, więc na pewno go dorzucamy tu do naszego teamu.
Chivalry will never die.
I teraz pytanie, czy tego Chongyuna wyrzucać? Go mamy już jakby, mamy jego kopię. Więc mam problem, mam dylemat. Albo Sucrose wyrzucić. Tylko kolejny, tylko tu byśmy mieli, no to jest legendarna postać, ale kolejna wodna, nie mielibyśmy powietrza. Ale zróbmy tak na razie, bo się wydaje mi, że ona jest bombowa.
This is destiny.
A co tam ona robi?
Shadows of fate.
Przyzywa jakiegoś tutaj ducha, który strzela czymś i teraz jeżeli ja dobrze przeczytałem, to jak my przytrzymamy, to to robi coś innego. To chwila. O właśnie. Najpierw się cofa. Teleportuje się lekko i potem przyzywa tego ducha. Bo to i Q jest bombowe. To jak najszybciej trzeba będzie użyć. I z tego co wiem, to ten Xingqiu, no to jest jego spell, taki atak taką falą wodną. Jego Q też jest bardzo dobre. O, i jego Q robi coś takiego, że z każdym naszym atakiem takie pociski wodne są strzelane. Mamy takie jakby fantomy nad sobą. No. I tak się na razie ten nasz team prezentuje. Dobra, to już ruszajmy do tej świątyni, ona jest tuż przed nami.
No duże zmiany. Słuchajcie, to wszystko zobaczcie. My mamy konto free to play, a już ile mamy postaci, że już ja się nie mogę zdecydować, którą wziąć. A co dopiero osoby, które płacą za grę, to mają straszny dylemat.
You've arrived. Come closer. Can you smell that?
Się pyta, czy coś czujemy. Mu odpowiedzieć, że nic nie czujemy, albo że czujemy zapach spalonych tych kulek ogniowych, tych potworów. Może to.
Something must have happened in the temple. I imagine there will be slimes, hilichurls, and whatever's giving.
Coś się musiało stać w tej świątyni.
Oh, yes.
No oczywiście tam mają jakieś potworki.
It is going to be lively in there indeed.
No idziemy.
<laughs> Oh, you're quite. It's a pity that the Temple of the Wolf has been disturbed by. Let's head in.
A to jest ta świątynia wilka.
No one makes offerings to the four. We need to clear out the temples.
Czyli byliśmy w świątyni lwa, a teraz idziemy do świątyni wilka. No i idziemy, no. Pyk. Nasz team. No idziemy takim jak mamy. Okej, wchodzimy sobie do tej świątyni.
Someone needs assistance.
Pewnie będzie podobna do tamtej. Tak zakładam.
Let me show you how the Knights of Favonius conquer our adversaries.
Pokażę ci, jak rycerze Favoniusa podbijają i nie znam tego czasownika. Okej, bo teraz mamy jego w teamie. No jest lodowy. No to my już mamy lodowego gościa. No, tam będziemy brać.
If I'm not mistaken, the end of the temple should be up there.
Pewnie gra będzie chciała, żebyśmy my na przykład zamrażali tych typów.
Wait, how do you know?
Jasne. Tak, że jak gość jest mokry, to możemy go zamrozić.
<laughs> Experience. The kind of experience you get after years of dealing with things like this for others.
Tak, no i to jest Frozen. A jeszcze zobaczę, jak ten Kenia, jaką ma umiejętność. Taki stożek. O, dobra. Xiongsiuna możemy pyk.
Submit for judgment!
Co to w ogóle są za imiona?
Unless I'm mistaken, you don't seem to have a vision.
Xiongyun i Xingqiu, nie? Ten dwóch mam akurat taki, że ciężko się ich wymawia.
So how exactly is it that you're able to channel elemental energy?
It was a very strange occurrence.
Dostaliśmy tam kawałek mięcha. Jak widzimy, mocno się opłaca zbierać itemki, bo nawet jak zbieramy, to... Okej. A czy ciekawe, czy ja tylko Cryo skills. A ciekawe, wodne też? Tylko lodowe.
One with my blade!
O, low. Widzieliście, jaka jest różnica w obrażeniach, jak zmieniłem postać, że zacząłem walić tą wodną?
A touch of frost!
Ah, finally, we're here.
Okej, trzeba będzie użyć znowu tego prądu powietrza, oczywiście.
Seems the path ends here. Let's use the wind currents to fly up.
Pyk. Dobra.
Otwieramy sobie drzwi. No problema. Level 5, no to my go zmieciemy z planszy. A oni tutaj proponują, żebyśmy zmoczyli gościa za pomocą tego.
Water! We can use this to put out fire.
Good idea. That's some keen observation. We should get Jean to give you a title and make you a knight.
Oni chcą zrobić z nas rycerza pewnie. Jean. Powiedzieć, żeby zrobiła z ciebie rycerza. Tak. Okej, okej. Idziemy, idziemy. Póki co proste wszystko. Oczywiście, czyli trzeba zamrozić.
Forth, my blade!
To tym się jednak lepiej będzie zamrażać, bo ten stożek jest taki bardziej łatwiejszy do pokierowania.
Speaking of, did you know? Storm Terror was once one of the Four Winds. I'm not aware of the exact details. If you're interested, you can ask the acting Grandmaster about it.
No to on znowu wspomniał, że ten smok był jeden z czterech wiatrów, to my wiemy już. No nie przeczytałem tej książki, może powinienem.
Is that the thing that Storm Terror is using to gain its power?
Seems probable. Let's deal with it.
Czyli niszczymy już drugi kryształ, z którego ten smok jakby czerpie energię, tak?
Bravo! You are to but the battles you just fought were sights to behold.
No łatwe, bardzo łatwe. No, on mnie pokomplementuje, no to powiedzmy dziękuję, to miło co mówisz, bo to, że nie warte nawet komplementowania, że to było łatwe.
<laughs> I see you already have the knightly virtue. Stories of your heroic deeds to save Mondstadt from destruction shall be known. Please do visit me at our headquarters. I also know a lovely tavern, if that's more your thing.
Okej, on nas zaprasza do sztabu, do swojego tego głównego miejsca, do tej bazy, albo do baru.
Quite rewarding, no?
We've seized another temple from Storm Terror's grasp.
I can take care of the rest here. You go take care of other things while I'm at it.
Okej.
See you later then, bye-bye!
There's no way Hilichurls organized an ambush like this themselves. Not with their limited mental capacity.
To ja bym powiedział, że niemożliwe, że oni się tak zorganizowali
Thus you were behind this.
i że to był jakby sprawca, ten duszek. My już sobie poszliśmy.
Knights of Favonius, always so inefficient.
Agree to disagree, but your involvement in this just made things a whole lot more interesting.
Mhm. Czyli nowa postać jakaś się pojawia w grze. Ognista. Silny gościu na pierwszy rzut oka.
No proszę. Chodziło się? Dzięki naszym tutaj misjom. I dostaliśmy nową postać, ale skoro już mamy lodowego i ja znam, wiem, że ta postać lodowa nie jest jakaś niesamowita, to na razie się wstrzymamy. I teraz zobaczmy, jakie ma misje. Oho, pierwsza, tam było, żebyśmy poszli pogadać z Kowalem.
Oh, it's finally... Well, all that ley flow and elemental line stuff Lisa was going on about should want to go back and see how the nights... But if you got anything more interesting... By the way, we obtained another Anemoculus in one of the four... We might come across more of them in the future, so don't forget...
Okej, tutaj faktycznie Paimon fajne rzeczy powiedział. Pierwsza rzecz to możemy iść do sztabu tych rycerzy i kontynuować jakby quest, który da nam ten Kenia, ten z tym okiem, z tą opaską. Druga rzecz, którą możemy robić, to iść do Kowala. I trzecia rzecz to pozbieraliśmy dużo tych takich niebieskich duszków i żebyśmy to dali do tej statuły siedmiu, żebyśmy dostali bonus. Więc w sumie to zróbmy. Idę teraz do tej statuły i dam tam te znalezione duszki. Więc jak my to tam sytuacja wygląda? Tu. Statua siedmiu. Daj te duchy. Daj wszystkie, jakie masz. I od razu o dwa levele skoczyło, bo żeś masz 7 dali. Okay. I teraz jeszcze 5 potrzeba, żeby jeszcze raz. Żeby jeszcze raz dać level upa. Więc super. Ok, więc tutaj właśnie ten problemy tego Kenny to jest jeden z questów, drugi iść do Kowala, trzeci do jakiejś gildii tych, no, poszukiwaczy przygód. Takiego. Jest dobra, no w każdym razie trzeba iść do miasta. Tu mamy tą gildię tych, a tu mamy Kowala, więc w sumie dwie rzeczy od razu załatwimy. To teleportujemy się tutaj i lecimy do miasta. Jesteśmy przed wrotami miasta. Fajne, że tu się tutaj świecą te rzeczy, które są nieodkryte, tak na przykład jak to na czerwono tam przed nami. I od razu się chce tam iść i to wszystko poodblokowywać. Fajne to. Czyli dobra, najpierw idziemy do Kowala i idziemy do tej babki od tej gildii przygód. Załatwimy z nimi temat.
Someone needs assistance.
I będziemy powoli kończyć odcinek, bo się już robi przydługi. Ale jeszcze zdążymy, mam nadzieję, tutaj w jakimś rozsądnym czasie.
There's the blacksmith!
Jest sobie Kowal, to idziemy do niego. Wali młotem.
<sighs> What?
<laughs> I'm looking for a weapon. Szukam broni albo chcę znaleźć broń dla Paimona. Damy dla Beki to.
This is the first Paimon's heard about it.
<laughs> O.
What, so you want Paimon on the front line now?
Ja się pyta, że on pierwszy raz o tym słyszy i czy my chcemy go na pierwszą linię walki postawić.
She's a tiny one, isn't she? They need to be purpose-built.
Wow, he does bespoke.
Of course! I sell weapons, make them to order, and do refinements.
No oczywiście mówi typowe kowalskie rzeczy, robi broń, ulepsza
All in the job description for a blacksmith. All you need is the ore. Anywhere.
i że potrzebuje ora, czyli kamienia jakiegoś.
And <sighs> you look confused. Bring some back and I'll help you forge what you need. No need.
Ale my żeśmy zbierali wszystko, co
I have... Take your
He seems like a
żeśmy
pick.
short-tempered.
You'll find I'm sick of what do you want?
mogli, więc tam parę razy ten kamień też żeśmy zebrali.
Oh, yeah. These are okay, I guess. Should be.
Okej. Mamy, czyli my mamy aż 8 kamyków, czyli możemy zrobić 4 takie podstawowe kryształy.
If you ever find ore, ideally when I'm not busy.
Okej.
A blacksmith's worked when the craft is good, and if there's nothing else.
He's certainly committed to his work.
Tam coś tam?
Paimon will give him that. His temper isn't great, but leave it to him and he'll be able to forge what...
Żeśmy zrobili całość. No jeszcze jedną rzecz widziałem u tego kowala, chcę się upewnić. Forge Cubes. Aha. O, i teraz dopiero, że dostaliśmy. Dobra, okej. I jeszcze do tej pani.
Hey, there's a lady over there waving to you. Let's go and see what she wants.
Well,
You've had your eye on him, eh? Has she been causing some mischief?
oh, that is not what I meant at all.
Paimon się pyta, czy ona nam się podoba.
Being on the lookout for great adventurers is part of my job.
Aha, ona nas macha. No i ona mówi, że szuka wielkich poszukiwaczy przygód, to jest jej praca.
When I look at you, I see one with...
Paimon sees Paimon always...
No oczywiście ona mówi, że jesteśmy tam super.
Nevertheless, you must accumulate adventurer experience to increase your advent. Time is of the essence.
Wait, are you saying we're like...
Do not worry. In short, there are lots of benefits, but no drawbacks to becoming a member.
I za każdym razem, jak będziemy zwiększać tą naszą rangę tego, no to, co mamy teraz 8. poziom, tak? Bo to nie jest poziom naszej postaci, jest 19. Tu są różne poziomy, tak? No i poziom jakbyś tego poszukiwacza przygód mamy na 8. poziomie.
Basically, the Adventurers Guild, here is a new member's gift for you.
Dobra, czyli dostajemy nagrody za to, że na drugim, na trzecim, na czwartym, na piątym, na szóstym i na siódmym poziomie. Proszę, co tu jest ciekawego? Później. Okej, dobra, nie mogę zobaczyć, ale weźmy co możemy. Okej. Fajnie, dużo żeśmy rzeczy dostali.
Without further ado, here is your Adventurer Handbook.
Podręcznik.
A new member coming up, it has a record of available commit, and it is also proof of... Oh, and one, sometimes you will find yourself stuck at a... When this happens, you need to perform some impressive feats to gain further recognition.
Impressive feats?
They are simply specific adventures that allow you to ascend to the next adventure rank on completion. But that will come later. That will do for today. Ad Astra Abyss.
Ok, dostaliśmy jeszcze nową tutaj ikonkę. To jest jakby podręcznik. Ok. I tu mamy pierwszy rozdział. Rzeczy, które zrób, żeby dostać nagrodę. No to my to wszystko zrobiliśmy. To od razu to zgarnę.
Leave it to me.
O, tu podlewelujemy się chyba trochę.
All of it, whatever it is. What exactly is it?
I tu. No i rozdział drugi od razu. I tu też wszystko mamy już zrobione. Ok, i tu mamy trzy rzeczy zrobione z tego. Ok. I tu jakiś poradnik. Też dostaliśmy. Też dostaliśmy tych rzeczy. Jacyś wrogowie, ale to wszystko poziom 36, to jeszcze jesteśmy za słabi na takie rzeczy. No dobra, słuchajcie, mniej więcej żeśmy wszystko porobili i teraz nam się zaktualizuje poziom, bo powinniśmy mieć trochę wyższy.
I didn't quite catch your request.
Sekundę, powinniśmy mieć 8 level. Bez problemu. Zobaczymy. Dobra, już 9 raczej nie wbijemy z tego. To jeszcze zgarnijmy tylko nagrodę za to, że mamy 8.
Ad Astra.
No i dobra, możemy iść dalej. To w następnym odcinku robimy kolejne misje. Do zobaczenia.